Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich w trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Cieszę się, że mogę spotkać się z Wami w tej katechezie. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam Jezusa. Jezusa zupełnie innego. Jezusa, którego ogarniają emocje. Ta dzisiejsza Ewangelia zabiera nas przede wszystkim do świątyni, świątyni jerozolimskiej. Świątyni, która była centrum życia, życia wszystkich Żydów, narodu wybranego, świątynia, która przyciągała rzesze. Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni. Także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Tak jak usłyszeliśmy w danym fragmencie Ewangelii Świętego Jana, dzisiaj Jezus zabiera nas do świątyni. U Jana wydarzenie w świątyni występuje na początku Ewangelii, bezpośrednio po cudzie w Kanie Galilejskiej. Jezus po uczynieniu cudu w Kanie Galilejskiej wraz ze swoimi uczniami idzie do świątyni jerozolimskiej, aby oddać cześć swojemu Ojcu, aby wypełnić się Jego obecnością, aby móc się tam modlić. U Jana ten fragment występuje na początku Ewangelii. Natomiast u pozostałych ewangelistów ten fragment spotykamy na końcu.
Nie wiemy, czy wydarzenie w świątyni miało miejsce tylko raz, czy może dwa razy, skoro Jan zapisał to wydarzenie na początku, a pozostali ewangeliści na końcu. Ale ważne, aby dostrzec, co się w tej świątyni dzieje. Na początku, gdy przeczytałem tę Ewangelię, stwierdziłem, że w tej Ewangelii jest wszystko jasne. Ale to nieprawda. W tej Ewangelii jest coś innego, coś szczególnego. Zobaczmy, co dzieje się z Jezusem, gdy wchodzi do świątyni. Jezusa ogarnia złość. I nie jest to jakaś prosta, prymitywna emocja, która dotyka Jego serca. Jezus zostaje bardzo mocno poruszony. Nerw, który się w nim rodzi, powoduje, że Jezus dostaje, można powiedzieć, pewnego ataku, ataku szału. Ta Ewangelia pokazuje nam, że Jezus był też takim samym człowiekiem jak my, że również i te negatywne emocje nim targały, co o czym mówi dzisiejsza Ewangelia. Zobaczmy, że to nie była, tak jak powiedziałem, prosta emocja zwykła, która chwilowo zrodziła się w sercu Jezusa i On popłynął. Zobaczmy, że Jezus, wchodząc do świątyni, co czyni? Kręci bicz, czyli zbiera sznurki, wiąże je i dopiero później zaczyna swoje działanie. Co Jezus czyni w świątyni? Wyrzuca zwierzęta. W jaki sposób wyrzuca się zwierzęta ze świątyni? Może jest trudno nam to dzisiaj sobie wyobrazić, ale wyobraźcie sobie, jak można wyrzucić krowę ze świątyni, woły, baranki. Trzeba użyć do tego siły i to bardzo wielkiej. Jezus nie, Jezus używa wielkiej siły. Wyciąga te zwierzęta wręcz na siłę ze świątyni. Ale co więcej, to nie koniec. Te emocje są tak silne, że Jezus wyrzuca stoły, wywraca stoły, rozrzuca pieniądze bankierów. I tych stołów nie było jeden czy dwa, tych stołów było mnóstwo. Jezus każdy po kolei stół wywraca. Wywraca, aby oczyścić tę świątynię. I możemy zadawać sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego Jezus to czyni? Nam się może wydawać, że Jezus oczyszcza świątynię, ponieważ ci ludzie się tam nie powinni znajdować. A to nieprawda. Ci ludzie mogli się tam znajdować. Ci ludzie mogli tam być. I Jezus, co więcej, doskonale o tym wiedział, że oni mogli tam być. Ci ludzie, którzy się tam znajdowali, mieli pomagać w oddawaniu czci Bogu, pomagali sprawować kult.
Ci ludzie byli tam potrzebni, ale Jezusa poruszyło to, że ci ludzie nie uszanowali tego miejsca, ponieważ to miejsce rzeczywiście nie stało się miejscem Boga, miejscem, w którym oddawany jest cześć Panu Bogu. Doskonale wiemy, dlaczego ci ludzie tam byli. Ponieważ Żydzi, gdy urodził się im syn, czy urodziła się im córka, czy obrodziło im pole, musieli oddawać ofiarę należną Panu Bogu. I świątynia gromadziła Żydów, naród wybrany, nie tylko z, z jednego miejsca, ale z wszystkich rejonów. I gdy przychodzili, musieli wymieniać swoje monety. Tą podstawową i najważniejszą monetą, która była w tamtym czasie, był sykl. I właśnie również Żydzi, gdy przybywali z dalekich zakątków, nikt nie ciągnął ze sobą zwierząt z, dalek- z daleka, tylko tamte zwierzęta nabywał. Jako ofiarę przebłagalną czy ofiarę dziękczynną Bogu Ojcu, Panu Bogu. Zobaczmy, że rodzice Jezusa również składają taką ofiarę, co pokazuje nadto, że Józef i Maryja byli bardzo ubodzy, bo złożyli parę gołębi w darze. Nie złożyli wołu czy baranka, ale właśnie tą parę gołąbków, co pokazuje, że właśnie ten kult był bardzo potrzebny. I tak naprawdę uwierzcie mi, że tam w tej świątyni, gdy Jezusa ogarnęły te nerwy, emocje, tam się naprawdę bardzo dużo działo. Bardzo mocno. Wyobraźmy sobie wzburzonego Jezusa, który wywraca te stoły, wypędza zwierzęta, wypędza co więcej nawet ludzi. On ich nie głaskał, nie prosił, ale on użył siły. Użył, można powiedzieć, w pewien sposób przemocy fizycznej wobec tych zwierząt czy wobec tych ludzi. Ale po co to czyni? I tu warto poszukać odpowiedzi w Piśmie Świętym, bo czy taka sytuacja miała już miejsce? Tak, w Starym Testamencie. Warto właśnie odnieść się do ostatniego rozdziału Księgi Nehemiasza. Za chwilę o tym przeczytam, za chwilę podam ten fragment, aby uzmysłowić, dlaczego właśnie Jezus to czyni. Z Księgi Nehemiasza. Jakiś przedtem kapłan El- Elaszib, zawiadowca komnat naszego Boga żywego, krewny Tobiasza, urządził dla niego obszerną komnatę. Dawniej składano tam ofiarę pokarmową, kadzidło, sprzęty i dziesięcinę zboża, moszczu i oliwy. Przydział lewitów, śpiewaków i odźwiernych oraz świadczenia dla kapłanów. Podczas tego wszystkiego nie byłem w Jerozolimie, gdyż w roku trzydziestym drugim rządów króla babilońskiego udałem się do tego króla, lecz po pewnym czasie uzyskałem od króla zezwolenie na powrót. Gdy przybyłem do Jerozolimy, spostrzegłem występek, który popełnił kapłan na korzyść Tobiasza przez urządzenie dla niego komnaty na, dzieciń- na dziedzińcach domu Bożego.
Rozgniewałem się bardzo i wyrzuciłem cały sprzęt domu Tobiaszowego precz z tej komnaty. Wtedy kazałem oczyścić te komnaty i z powrotem przeniosłem do tego miejsca sprzęty domu Bożego, ofiarę pokarmu, mową i kadzidło. Zobaczmy, że Nehemiasz czyni to samo, co Jezus. Wypędza Tobiasza, który zajął miejsce przeznaczone Panu Bogu. Kapłan, który miał wypełniać szczeliny, szczeliny życia duchowego ludzi, zamienił to miejsce, miejsce święte, na jakieś komnaty dla Tobiasza, dla swego krewnego. I Nehemiasz czyni to samo, co Jezus. Dlaczego Jezusa ogarnęły te emocje? Dlatego, że Jezus, jak czytamy w danym fragmencie Ewangelii dalej, też odczuwał pewien ból, smutek w swoim sercu. Nie zwierzał się nikomu, jak mówi Pismo Święte, nie oddawał, nie powierzał swojego serca drugiemu człowiekowi. I przyszedł właśnie do świątyni, aby sprawować kult, aby wypełnić szczelinę swojego serca Ojcem, aby spotkać się ze swoim Ojcem, aby móc się modlić. A tu przychodzi ktoś do niego, chwila, moment, jakaś ofiara i sprawa jest załatwiona. Złożenie ofiary i jest już po wszystkim. To tak jak dzisiaj w naszym współczesnym Kościele, gdy my szukamy Pana Boga, chcemy właśnie spotkać się z Nim, chcemy, żeby zadziałał w naszym sercu, żeby dotknął naszego serca, ktoś przyjdzie i powie: odmów jedne zdrowaś Maryjo, obejdź drogę krzyżową i sprawa jest załatwiona, Bóg wypełni twoje serce. To jest ta sama metoda. Właśnie Jezus przyszedł, aby zanurzyć się w obecności swojego Ojca, aby jeszcze bardziej zawięzić swoją relację z Ojcem. A nie miał możliwości, ponieważ to miejsce kultu zmieniło się w miejsce rzezi, ponieważ zwierzęta, które były tam zabijane, kult, który był tam sprawowany, był tylko kultem powszechnym, to nie płytkim, w którym nie było głębi, w którym nie było niczego tak naprawdę. Kapłani również posiadali z tego zysk, dlatego zgadzali się na to. Ale gdy Jezus wpadł właśnie w tę furię, gdy wpadł w te emocje, tak naprawdę nikt nie sprzeciwił się mu. Nikt nie powiedział, że źle robi. Dopiero później kapłani zapytali, jakim prawem to czynisz, jakim znakiem się wykażesz wobec nas. I Jezus mówi, zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni ją odbuduję. Jezus chce, mówi tutaj o świątyni swojego ciała i chce nam powiedzieć, że ta świątynia jest, ta świątynia fizyczna jest bardzo ważna, ale również ważna jest ta świątynia ducha. Święty Paweł mówi, jesteście przecież świątynią ducha.
I my właśnie mamy dbać o tę świątynię naszego serca. O to, aby w tym sercu nie było właśnie jakiegoś sztucznego kultu, sztucznego sprawowanego kultu, jakiegoś płytkiej, płytkiej relacji z Jezusem, z Panem Bogiem. Tu chodzi o głębię, o to, abym jeszcze ściślej się z Nim zjednoczył, aby Jezus mógł wypełnić szczeliny mojego serca, abym był głęboki w tym, co wie, w co wierzę, co robię, abym właśnie obfitował łaską Bożą, bo Jezus tego pragnie i pokazuje nam, że właśnie to tam ma być ta głębia, w sercu, w sercu każdego człowieka. I my, będący we wspólnocie, również mamy wypełniać te luki drugiego człowieka. Mamy wypełniać te szczeliny sobą, swoją obecnością, życiem w Bogu i z Bogiem przede wszystkim. Bo nie chodzi tutaj o jakieś puste ofiary, nie chodzi tutaj o jakiś kult, ale chodzi właśnie o relację, relację głęboką, relację z Jezusem, z Ojcem, z Duchem Świętym, relację w prawdzie, szczerej prawdzie. Bo tutaj warto przypomnieć też słowa proroka Izajasza, który mówi, że nie chce ofiar, bo już jest przesycony tymi ofiarami. Izajasz mówi, co mówi, co mi po mnóstwie waszych ofiar, mówi Pan. Syt jestem całopalenia kozłów i łoju tłustych cielców, krew wołów i baranów i kozłów mi obrzydła. Gdy przychodzicie, by stanąć przede mną, kto tego żądał od was, żebyście wydeptywali me dziedzińce. Przestańcie składania czczych ofiar. Obrzydłe mi jest wznoszenie dymu, święta nowiu, szabaty, zwoływanie świętych zebrań. Nie mogę ścierpieć świąt i uroczystości. Nienawidzę całą duszą waszych świąt nowiu i obchodów. Stały mi się ciężarem, sprzykrzyło mi się je znosić. Gdy wyciągnięcie ręce, odwrócę się od was, odwrócę me oczy. Chociażbyście mieli mnożyli modlitwy, ja nie wysłucham. Bo tutaj nie chodzi w tych słowach o jakieś ofiary. Chodzi właśnie, abyśmy przylgnęli całym sercem do Jezusa, abyśmy oddali Mu wszystko to, co mamy, całego siebie, aby Chrystus mógł właśnie wypełniać te szczeliny naszego serca, a później my, będąc we wspólnocie, abyśmy mogli wypełniać szczeliny drugiego człowieka. I tu warto przypomnieć sobie też słowa Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który mówił o właśnie Bożym przykazaniu, że te Boże przykazania pomagają nam spotkać się właśnie z Bogiem, że to w naszym sercu ma być to spotkanie, ma być ta świątynia, by Bóg był w tej świątyni przede wszystkim kim? Gospodarzem. Aby Bóg w tej świątyni naszego serca był najważniejszy, nie wszystko inne, ale Bóg. Mamy troszczyć się o te częste spotkanie z Bogiem w Jego świątyni, w naszym kościele, czy to również w naszym sercu. Tym bardziej, kiedy teraz trwamy w tym trudnym czasie Bóg pozwala nam odnaleźć siebie, pozwala nam odnaleźć drogę do siebie, drogę do naszych kościołów. Przyjęty Chrystus w Komunii Świętej umacnia naszą nadzieję, daje nam siłę do pokonywania naszych trudności, mądrości w podejmowanych decyzjach. I niech właśnie Jezus oczyszcza dzisiaj nasze serce. Pozwólmy Mu wyrzucić wszystko to, co w tym sercu jest niewłaściwe, co nie pozwala nam na, naprawdę się z Nim spotkać w pełni, w czystości serca. Niech Chrystus wypełnia dzisiaj nasze szczeliny. Amen.